Bardzo dziękuję, pani marszałek. Moje pytanie kieruję do pana ministra Szweda. Otóż jest tak, że ze środowisk osób związanych z zakładami aktywności zawodowej i zakładami pracy chronionej pojawiła się taki oto niepokój, który dotyczy tego, że w momencie, w którym te podmioty korzystałyby ze wsparcia tych wszystkich instrumentów, które dają poszczególne tarcze antykryzysowe, gdyby spełniły te warunki, to równocześnie zaczęłyby nie spełniać warunków, na podstawie których uzyskały status zakładu aktywności zawodowej bądź zakładu pracy chronionej. Tutaj chodzi na przykład o wymiar czasu pracy osób zatrudnionych. I ja nie ukrywam, że noszę się z zamiarem zgłoszenia takiej poprawki, która na czas pandemii, jasno określony na czas pandemii, jakby zwalniałaby, wiązałaby zapisy z jednej strony ustawy antykowidowej z ustawą o rehabilitacji, tak aby w momencie, w którym te zakłady pracy chronionej albo zakłady aktywności zawodowej skorzystają z tych zapisów ustawy antykowidowej, jednocześnie nie znalazły się w sytuacji, w której utracą status zakładów pracy chronionej bądź zakładów aktywności zawodowej. Czy do pana ministra dotarły też takie wątpliwości tego środowiska i co pan minister na ten temat uważa? Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, panie ministrze.
Pani Marszałek, panie senatorze, ta sprawa częściowo została uregulowana w drugiej tarczy, bo zmniejszaliśmy, jeśli chodzi o te limity zatrudnienia dotyczące zakładów pracy chronionej. Jeżeli jeszcze jest jakiś problem, o którym pan senator mówi, to jeszcze sprawdzimy. No, oczywiście tutaj generalną zasadą jest, że absolutnie nie chcemy dopuszczać do takiej sytuacji, żeby z powodu koronawirusa któryś zakład był poszkodowany i te działania, które podejmujemy, idą w drugą stronę, żeby pomagać tym zakładom. To jeszcze sprawdzimy, ale tak mówię, takie przepisy znalazły się w drugiej tarczy i myślę, że w jakiś sposób rozwiewają te wątpliwości, o których pan mówił, ale to jeszcze ten głos jeszcze też sprawdzimy.
Bardzo dziękuję, panie ministrze.